Jeden z najpopularniejszych w ostatnim czasie polskich artystów kabaretowych Artur Andrus wystąpił w Myślenickim Ośrodku Kultury i Sportu. Przybyli do Mokisu fani, wśród których znaleźli się także zwycięzcy konkursu organizowanego przez naszą redakcję, mogli podziwiać niezwykle zabawny recital.
Dobry wieczór, witamy serdecznie. Bardzo dziękujemy za to historyczne przyjęcie. Proszę Państwa, zaraz się to wszystko zacznie, a właściwie nie wiem, czy się zacznie, bo największy problem jest zawsze z rozpoczęciem tego typu spotkań. To znaczy ja miałem zawsze z tym kłopot, czy wyjść, od razu śpiewać, czy rozmawiać z publicznością, ale niedawno mi się to wyjaśniło, ponieważ w takim branżowym piśmie amerykańskim Show Business Today amerykańscy naukowcy opublikowali wyniki badań, według których rozpoczęcie programu w ogóle nie ma znaczenia. To znaczy publiczność w ogóle nie zwraca uwagi na to, jak się program zaczyna, problem też przy okazji. Państwo sami zauważycie, że wychodząc stąd dzisiaj nie będziecie kompletnie pamiętali, jak to się zaczęło.
Recital to ma zwrócić uwagę ludzi na to, że może być śpiewane, bo jak się słyszy, że to jest recital, to raczej coś gdzieś z muzyką w tle. I tak będzie i tutaj, czyli ja pośpiewam trochę swoich piosenek, a poza tym poopowiadam o takich różnych ciekawostkach z życia, bo mnie życie najbardziej interesuje w takich codziennych przejawach. Ja zajmuję się zawodowo banałem i im banalniejsza rzecz, tym mnie bardziej cieszy, pod warunkiem, że jest jakoś zabawna. I o takich rzeczach będę pomiędzy piosenkami ludziom opowiadał.
To, że koniec wieńczy dzieło, nie oznacza wcale, że jak się dobrze nie zaczęło, to się musi skończyć źle. Szkoda czasu na głupoty, bo jak mawia mądry macho, prawdziwego mężczyznę poznaje się nie po tym, jak skończył, tylko po tym, jak nie zaczął. Nie zaczynaj, szkoda czasu, nie wywołuj wilka z lasu, tutaj trzyma burzę Synaj. Nie zaczynaj, nie zaczynaj.
Jakie to będą banały, z czego pan czerpie inspirację?
Dobry wieczór.
No tak z chodzenia po ulicy właściwie, gdzieś idę, coś zobaczę, coś mnie zachwyci, jakiś szyld, jakiś napis, coś, co ludzie powiedzieli, co usłyszałem i z radia, z telewizji, także ja zewsząd staram się czerpać inspirację. I to są takie rzeczy rzeczywiście spotykane gdzieś na ulicy. A oprócz tego troszkę jakichś takich zabaw w rymowanie, bo ja lubię się taką formą bawić. Na przykład teraz sobie wymyśliłem na wakacje taką formę denerwowania moich znajomych, którzy zostali w pracy, kiedy ja pojechałem na urlop, i wysyłam im na przykład takie pocztówki, albo jak mi się nie chce, to SMS-em wysyłam im takie wiersze Leżę sobie, nic nie robię, pogoda cacy, a co tam w pracy, prawda? Jest to złośliwe, mędliwe takie, ale mnie bawi denerwowanie kolegów, którzy musieli zostać w pracy.
Mam formalnie zarejestrowaną działalność gospodarczą pod nazwą Zakład Usług Satyrycznych, w skrócie ZUS. I jeżdżąc po Polsce ja składam relacje z tej mojej działalności. Tam są różne strefy działania tego mojego ZUS-u. Jedna z nich to jest strefa literacka, w której ja pisuję różne wierszyki, takie na okazję, bez okazji. Kilkoma się Państwu pochwalę, bo nie mam z nimi co zrobić. Także chętnie ja je Państwu zarecytuję. Na przykład parę lat temu, dumny jestem z tego, na Dzień Matki napisałem taki cykl wierszy o matkach wykonujących różne zawody. Pierwszy wiersz z tego cyklu to był wiersz Matka lekkoatletka. I on brzmi tak. Bije, bije dzwon na wieży w święto świętej Kunegundy, do chałupy matka bierze. 2 minuty 3 sekundy. Prawda? Tego typu twórczość.
Zrobiłem sobie ważną część mojego zawodu z podlizywania się publiczności i ja tu będę ludziom opowiadał, że są najlepszą na świecie publicznością. Mimo że pierwszy raz tu występuję i widzi pan, jeszcze nie wystąpiłem, a wiem, że tu jest najlepsza na świecie publiczność. Jak się człowiek może podlizywać <laughs> bez żenady i takie nawiązania oczywiście tutaj jakieś będą. Mam tam kilka drobiazgów jakichś takich przygotowanych, które zahaczać o Myślenice będą, no ale przede wszystkim mam nadzieję, że nam się fajne towarzyskie spotkanie tutaj wytworzy, bo ja w takich kategoriach to traktuję, to o co pan mnie pytał na początku, recital kabaretowy, to trzeba było jakoś nazwać tak naprawdę, no bo nie mogę na plakacie napisać Artur Andrus zaprasza na towarzyskie spotkanie, bo ktoś jeszcze pomyśli, że nie wiem, że będę coś kupował, fundował, że przywiozę ze sobą coś do picia czy do jedzenia, a to ma formę artystyczną, ale dla mnie to jest takie towarzyskie spotkanie z publicznością. To znaczy ja chciałbym publiczność wprowadzić w dobry nastrój i ten dobry nastrój publiczności mnie się potem udziela. Także też trochę w swoim interesie tutaj występuję.
Idą sobie polną drogą tacy, którzy dużo mogą, trąbka im do marszu gra. Dyrektory i prezesy, łasę to na sukcesy, a tymczasem ja piłem w spale, spałem w pile i to jak na razie tyle. Hej, okej. Znak szczególny mam na ciele, wytatuowany jeleń. Hej, okej. On ma rogi, gdzie ja mięśnie, jak ja schudnę, to on wklęśnie. Hej, okej. Piłem w spale, spałem w pile i to jak na razie tyle. Hej, okej.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Artur Andrus i w związku z tym, że zostałem poproszony, to pozdrawiam widzów Myślenic iTV. Gdybym nie został poproszony, też bym pozdrowił, tylko może nie miałbym takiej okazji. To teraz korzystam z okazji i pozdrawiam.
Piłem w spale, spałem w pile i to jak na razie tyle. Hej, okej. Znak szczególny mam na ciele, Tatuowany jeleń i On ma rogi, gdzie ja mięśnie, jak ja schudnę, to on wklęśnie.